Hejka, witam Was na moim kanale. Nagrywam ten filmik, aby tak jakby pokazać Wam, jeżeli planowalibyście jakiś wieczór z przyjaciółką lub z przyjacielem czy coś, to ja właśnie nagrywam ten filmik, aby Wam na przykład pomóc, ponieważ do mnie dzisiaj też moja przyjaciółka przychodzi i razem będziemy robić różne ciekawe rzeczy, o którym Wam zaraz powiem. Druga informacja to zmieniam kanał. <laughs> Nie kanał, tylko nazwę kanału na Sunny Flower. Tak mi jakoś to przyszło do głowy. Nie wiem dlaczego, <laughs> ale tak mi jakoś to przyszło. I jeżeli ktoś się tak nazywa, to bardzo przepraszam, ale jakby co to nie zgapiam, po prostu pomyślałam sobie, że tak bym się nazywała. A teraz przejdźmy już do filmiku. Okej. Tutaj mam mój plan, już Wam pokazuję. To już go sobie zrobiłam. Ja Wam go zaraz właśnie przeczytam. Tutaj mam jako plan wydarzeń. To najpierw możecie jakoś poczęstować tą osobę, tą przyjaciółkę lub przyjaciela. Na przykład, nie wiem, jakimiś chrupkami albo coś, nie wiem. W moim przypadku są to jakieś chrupki, tik-taki, coś takiego. Ja Wam później to pokażę. Dalej, w drugim punkcie mam do robienia maseczki. Ja z moją przyjaciółką będziemy robiły sobie maseczki w płachcie, które też Wam później pokażę na końcówce filmiku. Trzecie, to będziemy oglądały film. Film na płycie jakiś, nie wiem, jakaś może bajka, coś takiego. Po prostu będziemy coś oglądały, raczej film. <laughs> Ale jeszcze nie wiem, coś właśnie będziemy oglądały. Jako czwarty punkt mam zabawę ze świnkami morskimi. Ponieważ moja świnka morska urodziła małe świnki, to ja jej dałam jedną taką małą świnkę. Dlatego ona też lubi, tak jak ja, bawić się ze świnkami, na przykład moimi, a ja lubię też z jej świnkami i tak dalej. O mojej śwince morskiej dowiecie się, o jej historii dowiecie się w następnym odcinku. Przepraszam Was, że tak której szeleści, ale to świnki morskie, po prostu one tak kopią jakby w żwirku. Dalej mamy grę, na przykład planszówkę czy coś takiego. Moja koleżanka na przykład z moich gier najbardziej lubi grę Było sobie życie, którą ja też lubię. I w nią właśnie będziemy grały, może czy coś. I mój szósty punkt to my będziemy robiły akurat bransoletki z takich gumeczek fajnych. Ja Wam je zaraz pokażę. Oraz możecie robić to, co na przykład lubi wasza przyjaciółka, albo coś tak, albo nie wiem. Możecie robić po prostu co chcecie. Tutaj ja bym wam chciała na przykład powiedzieć, co ja na przykład będę robiła. Dam, dam, dam. Tu jest ten zestaw, zaraz wam pokażę go. Więc tak on się prezentuje. Tutaj to jest taki do robienia bransoletek z gumek. Czekajcie, zabieramy go.
I tutaj, przepraszam Was, tutaj niektóre są pomieszane, ale tutaj są takie gumeczki różnych kolorów. Mam takie szydełko jakby, przezroczyste, bardzo ładne. Oraz tutaj mam jeszcze jakieś bransoletki, które już zaczęłam i nie skończyłam ich. Mam tutaj również taki jakby stojaczek, żeby palce nie bolały. Coś takiego. Czekajcie chwilkę. Tutaj mam jeszcze haczyki. Chyba 6 haczyków, bo niektóre już skorzystałam. Teraz zamykamy to i to pasuje do punktu z bransoletkami. Teraz odkładamy to na bok. I teraz Wam pokażę przekąski. Czekajcie, tylko poprawię kamerę, <laughs> bo tak pokazałam Wam na dół, nie? Żeby Wam pokazać te bransoletki, a teraz zaraz wróci to do normy, tak jak było. Chyba jest mniej więcej tak samo, ale pokażę Wam, czym ja na przykład poczęstuję moją przyjaciółkę. Tutaj mam jakieś tiktaki arbuzowe czy coś. Mam jeszcze Merci. Takie grube, strasznie. Ich jest 4 chyba w opakowaniu. Pokażę Wam. Takie duże są. Ups. Oraz ja, tak jak mówiłam, mam jeszcze chrupki, tylko zostawiłam je akurat w samochodzie. Pokażę Wam jeszcze te maseczki. Maseczki tak wyglądają. To jest maseczka w płachcie. Specjalnie wybrałam świnkę. Tak śmiesznie mi przypomina. Tutaj jest ich więcej chyba niż jedna. Przynajmniej mam taką nadzieję. Szczerze to nie wiem, ile ich jest tutaj. Chyba tak z 2, 3. Mi się tak wydaje. Więc to chyba tyle. Jeszcze mogę Wam pokazać tą grę. Ale ona jest gdzieś na szafie, więc na razie Wam jej nie pokażę. Tak jak mówiłam, co do historii, na przykład moich świnek morskich czy coś, to następnym razem Wam powiem. A teraz mogę Wam jeszcze tylko pokazać i będę się z Wami żegnać. A teraz pokażę Wam jeszcze właśnie jem na razie. <laughs> Więc na razie papatki. To jest górka, tak się nazywa, ta co była w poprzednim odcinku z czyszczeniem klatki. Jest bardzo ładna. I to jest... Jaka to była rasa? Tak, to jest rozetka. To jest rozetka. Teraz Wam pokażę jeszcze ta, która się urodziła.
Od pięknej Górci. Pewnie ją już słyszycie, ona tam buszuje, <laughs> bo jest bez mamusi. Także już wam ją pokazuję. Czekajcie chwileczkę. O, tutaj jest, czekajcie chwilkę. Chodź. Tak ona wygląda. To jest rasa krótkowłosa. Ogólnie to i ona tak inaczej wygląda niż ta Górcia. To jest Jessie. I Jessie wygląda inaczej niż Górka, ponieważ jej tata, Jessie tata, wyglądał tak samo jak Jessie. Tylko że tata Jessie i mąż Górci jest w sklepie. Albo ktoś go już kupił. Nie wiem. Tutaj ona mi się na laptopa wspina. <laughs> Jessie, o, właśnie do nas przyszła. O szczegółach co do moich świnek to powiem wam w następnym odcinku. A teraz już się z wami żegnam. Pa, pa!